Siemanko, kochani. <laughs> Dzisiaj trochę inne poszukiwania. Archeologiczne poszukiwania w miejscowości Ieper. Powiem tak, na razie nic nie wiem. Idę na spotkanie z ludźmi, którzy mają trochę więcej informacji. Stanąłem sobie trochę z boku, bo nie wiem, czy tu można wjechać, czy nie. No i się wszystkiego dowiem, co będziemy szukać, gdzie będziemy szukać, czego będziemy szukać. Ale co, wygląda na to, że będziemy szukać w centrum miasta. Miasto nazywa się Ieper. Katedra. Tam z tyłu za mną ratusz. Także zobaczymy. Może wyjdzie coś ciekawego. To są typowo badania archeologiczne, także no może być ciekawie. Dobra, nie przedłużam, idę szukać ludzi. No i włączę się już, jak będę coś więcej wiedział. Widziałem już mniej więcej, jak to wygląda. Generalnie jeden wielki wykop. Jakiś budynek rozebrali, same ściany stoją. I w środku podejrzewam, że no tutaj jest takie prawo, że ta ściana frontowa musi zostać taka, jak jest, a oni będą budować nowy budynek, całkowicie nowy budynek. Jedynie co zostaje ściana frontowa. No i są pewnie hałdy ziemi do przeszukania, całe te wykopy. Na razie idę przeparkować auto, żeby trochę bliżej stanąć, bo mówię, kawałek stoję od tego miejsca. Dobra, zobaczymy dalej, jak to będzie wyglądać. Zapowiada się ciekawie, no dosłownie naprzeciwko ratusza, także może być ciekawie, może być ciekawie. <laughs> Bob budowniczy was wita. Słuchajcie, tak to wygląda. Jeden wielki plac budowy. Tu wcześniej był Carrefour. Wyburzyli to wszystko. O, tam w tle widzicie katedrę. No a my tutaj szukamy. No i pierwsze moje znalezisko dzisiejszego dnia. O kurde, sorry. Odważnik monetarny prawdopodobnie. A Marnik znalazł ołowianego żetonka. Tam gdzieś też wpadła monetka jakaś, ale to na razie wszystko jest do wyczyszczenia. Także nie wiadomo, coś miedzianego. No a to jest moje pierwsze znalezisko.
Tu mamy jakiś taki sygnalik, który może być czymś kolorowym, jest od groma żelaza. Czekajcie. Kurczę, ciężko się tutaj poruszać. I co mamy? Nie wiem, czy nie będzie jakaś monetka przypadkiem. Albo ołowiany żetonik. Tak delikatnie wezmę go, przeczyszczę. Albo będzie jakaś blaszka po prostu. Ale wygląda mi to na coś fajniejszego, chociaż nic tu na tym nie widzę. Ale kto wie. Pokażę wam, co Marnix poznajdował. A zobaczymy. Dość trudno powiedzieć, co to jest. Jakaś blaszka. To jest do identyfikacji. Być może zwykły złom, być może coś ciekawszego. Tu sam nie widzę. Co to? Gdzie on ten znalazł tego denarka? Denarka. Tutaj. Tu jest ołowiany żetonik. Znaleziony przez Marnixa. Spróbuję zaraz zrobić jakieś zbliżonko telefonem jeszcze. I wam wrzucę. A u mnie wyszło jeszcze jakaś taka bryłka. Troszkę z okrągłym rantem, być może jakiś guzik, być może jakaś monetka w środku. No i takie zdobionko. Dobra, tak to wygląda ogólnie. Koparkowy wjechał na plac budowy, także trzeba uważać. No i to macie żetonik od Marnixa. Słuchajcie, tu mam bardzo ładny sygnał. 72 w takim piaseczku. I co mamy? Calaka. Cały nabój.
Trzeba będzie zgłosić. Zobaczcie, jakie znalezisko.
Wil je foto nemen? Ah ja, hij een ding mee.
Ja, ik <laughs> een beetje.
Ah ja, je wilt echt wel foto's en sturen naar Amin.
Ik ga ook straks foto van nemen, hè.
Had beter kunnen dan ik. Kan dat niet zo goed.
Zobaczcie, jakie znalezisko. Miedziany hamerek. Nie moje, tu kolegi. Super.
Moet dat maar doorsturen naar Amin. Met je gsm. Heb je Amin op WhatsApp?
Ja.
Ja, hè.
Ja, mój. Mam i ja swój fajny fancik. Jest naparstek, na pewno stary. Tutaj z gościu teraz koparką jest na górze, ale przed chwilą jeździł tutaj na dole, ściągnął takie płytki, jedną warstwę i pod spodem już mamy taki troszeczkę piasku jest, ale już jest czarny grunt, także to, co kiedyś dawien dawno było jakby zerowym poziomem. No i trafia mi się naparstek. No trochę kurde obrośnięty. Ja tutaj nic nie będę z nim robił, jedynie trochę opłukałem do woreczka i no i co, zostawiam go tutaj do namierzenia. Kolejny sygnał obok tej plomby. No i wypada taki gwóźdź. Czy on miedziany był, kurczę? Tak dokładnie nie widzę. Chyba nie, czarny jest. No ale widać, że ewidentnie stary gwóźdź. Super. Słuchajcie, do tej pory trochę śmieci było, a teraz wpada coś. Podejrzewam, że to plomba, bo z takimi krzyżami to już wychodziły. Tu z tej strony, kurczę, nie wiem, czy to jakiś lew, czy... No tak jakby jakiś, kurde, zwierzak chciałby tu być. Albo po prostu takie ten... Takie to, kurczę, się zrobiło dziwne. Ale z tej strony jest ewidentnie krzyż, także fajny fancior. No jest ciężko, jest kurde od groma żelastwa, zbrojenia, niezbrojenia i ciężko wyłuskać jakiś fajny kolorek, fajny sygnalik. Ale jest fajnie. O, cofnąłem się tutaj na górkę, taką górkę, no takie podwyższenie, bo tam chodziłem szukać w tamtym, w dole. No i co? Widzę tutaj ten patyczek. Tu Marnix miał wbite swoją jakąś znajdkę i obok tego był sygnał. Chyba mam swoją pierwszą monetkę. Spróbuję ją delikatnie przetrzeć, przeczyścić i zobaczymy, co wyszło. No, kolejna monetka na pewno, ale nie idzie tego doczyścić. Może tu troszeczkę.
Gdzieś na tym rancie jakby coś zaczynało wychodzić, ale to mówię, ja tu nie będę tego skrobał, nie od tego jestem, żeby to kurczę skrobać. No szkoda, że taka zarośnięta, nie dowiemy się, co to było, ale widać, że coś fajnego. Na pewno jakieś widzę po tym tutaj ranciku, że to był jakiś hamerek miedziany, ale co to jest? Trudno powiedzieć. Dobra. No tutaj Marnik znalazł tego swojego hamerka miedzianego. Chyba właśnie tam w tamtej dziurce, także drugi obok. Warto się tutaj też pokręcić. Tu ewidentnie jest czarna ziemia, czyli to, co zalega tutaj od lat. A tam podobno było jakieś, nie wiem, czy to piwnica, czy garaż podziemny zrobiony kiedyś i mówię, tu jest no takie z 70 cm niżej. I no jeszcze by się przydało trochę zebrać tego, bo kurczę, pełno zbrojenia leży, tak jak widzicie, o, betony z drutami, nie drutami. I to wszystko tutaj zalega w środku, także ciężko namierzyć jakiś fajny kolorek mały. A taki widok mamy tuż za tą ścianą, która została. Patrzcie, jak powzmacniane, została tylko ściana. No a tu pewnie coś będą budować. Na razie trwają wykopaliska. Tam jakieś archeolodzy stare fundamenty odkrywają. Może później wam pokażę, jak to tam wygląda. I tyle. Grzebię dalej. Tu znalezisko kolegi. Kolejny żetonik.
Żetonik.
Żetonik. <laughs> Pokażę wam, jak to wygląda. Nie wiem, czy to słychać w słuchawkach te dźwięki, no ale generalnie wszędzie pełno, pełno sygnałów. No, tu w piachu to wiadomo, troszeczkę ciszej. Ale tak jak... O, tam już fundamenty, zbrojenie. O. No, sygnał niestety żelazo. No tam już jest fundament, także wyje strasznie.
Detektor ustawiony na bardzo szybki, a i tak kurczę ciężko wyłuskać. 0,6 żelazo. A i tak ciężko wyłuskać jakiś sygnał fajny, kolorowy. No i co? Jak widzieliście, za plecami katedra, praktycznie samo centrum, tuż obok katedry tam ratusz. Także, no kurczę, wyobraźnia działa, bo musiało się tu dziać. Tutaj jakieś żelazo. O, ktoś dronem mi tu lata za plecami. Musiało się dziać i mówię, wyobraźnia działa. Te złote monety tutaj, srebra, złote monety, a wcale tego tak dużo nie ma. Ale to moim zdaniem dopiero jest początek, bo oni muszą tu jeszcze zebrać. Kurczę, masakra. Oni tu muszą jeszcze zebrać część tamtej warstwy, gdzie leżą te fundamenty i dopiero zaczną wychodzić fanty, bo mówię, my to tylko z samej góry pozbieraliśmy, a tu na pewno jeszcze dużo, dużo zalega. A generalnie no to jestem w mieście Ieper. No i nie wiem, być może słyszeliście, być może nie słyszeliście o tym mieście, ale miasto to znane jest, może nie samo miasto znane jest, ale inny produkt z pierwszej wojny światowej, pierwszy raz użyty w czasie pierwszej wojny światowej, jest znany z tego, że został on użyty po raz pierwszy tutaj w bitwie w okolicach tego miasta Ieper i od tego miasta wywodzi się jego nazwa, powstała nazwa. Mowa tu o iperycie, czyli gazie bojowym, który siał ogromne spustoszenie wśród piechoty. Także ciekawa miejscówka, a jeszcze bardziej ciekawa, że no jest to całkowite centrum, ścisłe centrum, można powiedzieć rynek tuż obok. Kurczę, ale widzicie, no chodzę, chodzę, pełno jest kurde pierdnięć. Pełno jest pierdnięć, a ciężko wyłuskać kolorowy sygnał. No to żelazo akurat. No nie idzie.
No niestety, nie idzie trafić fajnego sygnału na żywo. Dobra, włączę się, jak coś się trafi jeszcze. Spod podłogi tym razem, o. Chciałem sobie kafelki podebrać. No i tu coś jest w tej grudce. Nie wiem, czy to będzie coś ciekawego, ale taki rancik lekutki mi się zaświecił. Znaczy zaświecił, no pokazał mi się. Z tym świeceniem to trochę przesadzam. Ale patrzcie, coś tu, jakiś taki odcisk jest. Coś ciekawszego. Coś to ciekawszego jest. Patrzcie. Takie odciski. Nie wiem, co to było. Coś do zawieszenia? Pójdę zaraz do archeologów się zapytać, co to mogło być. Ale to chyba tu było puste w środku. Ciekawe. Walą w dzwony, a moje znalezisko okazało się być jak to nazwać, no jak pamiątka pielgrzyma, coś takiego, coś w ten deseń. Do zawieszania na szyi. Teoretycznie, bo według tego, co powiedzieli, ale to jest do wyczyszczenia jeszcze i do zbadania, podejrzewam. No ale i tak fajne znalezisko. <laughs> O, to już moje znalezisko stoi wbite, oznaczone. I chciałem wam pokazać tylko, jak to wygląda. Tutaj były te płytki. Zobaczcie, takie płytki. Nic starego, troszeczkę piachu. I tam pod spodem jest ta czarna warstwa, w której pewnie siedzą superfanty. Tu był ten naparstek. No to też troszeczkę już niżej ta czarna warstwa jest już troszkę odsłonięta. Także no mówię, tu jeszcze koparkowy będzie jeździł, pracował, więc nie wiem, czy dzisiaj, więc to dopiero zacznie wychodzić. Ale i tak coś tam wpada. Słuchajcie, skorzystamy z sytuacji takiej, że tutaj archeolodzy sobie poszli na obiadek jakiś. To wam pokażę, co tutaj pędzelkują. Jakieś stare, stare fundamenty. Patrzcie. To jest ciekawe, nie? Nie wiem, czy to dobrze widać.
Gdy się tu przejdę, zobaczę. Sam zobaczę z ciekawości, co tutaj odkryli, bo jeszcze nie widziałem. Tu jakieś trochę rozwalonych cegieł. Takie rzeczy. Tu co? Wygląda jak jakiś taki kanał, czy co? Coś takiego. Jeszcze nie ten, jeszcze nie całkiem nie wyeksplorowane. A zobaczcie tutaj cegły, ale chyba z taką zieloną jakby emalią są. Tam widać. Nie wiem, czy to będzie widać, kurczę, no. Czy to kamienie, to bardziej cegły, ale mówię, taka z zieloną, tu na tej zostało jeszcze trochę tej emalii w rogu. Ciekawie, no ale mówię, tu o stare, stare fundamenty po tym Carrefourze, czy stare, no. Nie tak stare jak te tutaj, ale to tego pełno jest tam w tym wykopie. No i siłą rzeczy ciężko namierzyć jakieś fajne małe sygnaliki. Zobaczcie, tu tak wygląda. Tutaj taka dziura. Tam następna. Wygrzebują. No, zobaczymy, co tu może ciekawego im wyszło. Trochę jakiejś ceramiki. A ładnie zdobiona. Nie wiem, czy to widać. Pewnie nie. Tutaj ceramika. Jakieś gwoździe. Różnego rodzaju rzeczy. Ceramiczne, metalowe. Starsze, nie starsze. Jakiś chyba kawałek dzbanka. No ciekawe. Tutaj co? Ceramika. Ceramika. No, tak to się prezentuje. Zobaczcie. A to grot chyba. To jest chyba grot. O ile się nie mylę, to to jest chyba grot. Zaraz tu zapytam, bo przyszedł jeszcze nowy kolega Jean-Pierre. Marnix pojechał już do domu. Gwoździe. Ale to chyba to mi wygląda na grot. Patrzcie. Nieźle. Zobaczę jeszcze tam, co tam leży w woreczku.
To kości chyba? Tak, to są kości. Kości i ceramika. Dobra, tak to wygląda. Idziemy dalej działać. Koparkowy trochę, kurczę, przeorał tutaj tą miejscówkę. Tutaj było podwyższenie i ściągnął ten piach. Wszystko jest przerzucone trochę na można przód w stronę tam kościoła. No i tak teraz tutaj sobie wróciłem pogrzebać. I coś mam, jakiś krążek. Wydaje mi się, że to będzie ołowiany żetonik. Ale zaraz przemyję i zobaczymy. Jest maluszek, ale co to jest właściwie, to nie wiem, bo trochę taki zajechaniec. Ale wygląda mi to na właśnie ołowiany żetonik. Niewiele tu widać na nim, no ale jest. Mam fajnego, kurde, fancika. Nic jakiegoś takiego mega, mega szałowego, kurde, żadne złoto ani srebro. Ale po pierwsze, kurde, jest fajny cały. A po drugie, jeszcze takiego nigdy nie miałem, takiego małego. Już wam pokazuję. Patrzcie, tu w tym, kurde, w tej kałuży, w tym błocie. Ładny sygnalik. I zobaczcie, jaki maluśki naparsteczek. On jest cały, on nie jest pęknięty. On taki był. Widać, że to jest średniowieczny. Ręcznie kute są te dziurki. Piękny jest, kurde. <laughs> Mega, mega strzał. Dzisiaj fant mojego dnia chyba. Kolejne znalezisko. Nie wiem, wygląda mi to na kolejny żetonik ołowiany, albo tak krzywo odlany, albo taki ogryzek, bo coś tutaj widać, jakby coś na środku było. Ale oprócz purchli to głównie widać tu tylko tą kreseczkę taką. Nie wiem, czy to coś ciekawszego, czy nie. Druga strona tak wygląda. No i koniec na dzisiaj. Archeolodzy skończyli robotę, zamknęli budowę. Trzeba było się wynieść. Chociaż jeszcze ochotę miałem pochodzić trochę. No i co, podsumowując, coś tam wyszło. Nie tyle, co może bym się spodziewał. Myślałem, że będzie więcej takich fajniejszych fantów.
Ale i tak było fajne i cały czas, kurczę, ten taki dreszczyk emocji, wiedząc, że gdzie się znajduję, w którym miejscu szukam, tuż praktycznie przy samym rynku, że no tam musi coś wyjść, musi coś wyjść. No i niestety no nie udało się jakiegoś takiego szałowego znaleziska znaleźć, ale było parę fajnych. Nie tylko u mnie, a u Marnixa, Jean-Pierre też coś tam wyciągnął. Także fajnie. No co, fanty dnia. Myślę, że to coś od pielgrzymki, od pielgrzymów. I naparsteczek piękny, kurde. No, takiego jeszcze nigdy nie miałem. Takie obcięte, to znaczy oryginalnie tak zrobione były, ale nie takie wąziutkie i to ewidentnie jest stara, stara robota, także fajny fancior. Ja się cieszę, że mogłem wziąć udział w tych poszukiwaniach, a może mi się uda znów kolejny raz wyskoczyć. Dobra, to tyle na dzisiaj. Widzimy się w następnym odcinku. Narka.